Jak zapewne wiesz, szesnastą edycję zwyciężyła Marysia Jeleniewska i Jacek Jeschke.
Wpadłam, do, wpadłam w przerwie reklamowej, ponieważ tak śmiesznie się to wszystko zorganizowało, że myśmy mieli odcinek nagrania Twojej twarzy edycji następnej. Skończyliśmy dokładnie dwudziesta druga dwadzieścia pięć i produkcja całą naszą ekipę, czyli jurorów, nas prowadzących, przerzuciła, wrzuciła właściwie do studia tańca, bo jesteśmy drzwi w drzwi, więc myśmy wpadli na sam koniec ogłoszenia tego werdyktu. Wiesz co, tam cała trójka była wygrana. Tanecznie, e, sympatią widzów. E, dziewczyna, która wygrała, jest, mieliśmy ją kilka razy na kanapie u nas w Halo tu Polsat, jest przeuroczą, fajną, skromną, jak na karierę, którą robi w internecie od wielu lat, dziewczyną, więc bardzo się cieszę, bo też ona zawsze starała się też jakiś przekaz wnieść w te, w te rzeczy, które tańczyła. E, gdzieś tam liczyłam, że może Ada wygra, bo jest też super dziewczyną i, i, i bardzo ją lubię i szanuję. No Agnieszka e, ze swoim partnerem, no tańczyli wyśmienicie. No, oni jakby tak podnieśli wysoko tanecznie poprzeczkę, że myślę, że długo teraz nikt nie będzie w stanie tego osiągnąć. Także cała trójka to był bardzo godny finał i gdybym ja miała oddać głos, to pewnie musiałabym go gdzieś tam podzielić.
No ale nie wiem, czy widziałaś też, co dzieje się po finale, że tak naprawdę są też komentarze właśnie, że to jednak TikTok wygrał, a nie taniec. Też udostępniła to Agnieszka, czym w sumie zraniła trochę Marysię. E, obserwowałaś tę sytuację?
Nie, ja absolutnie nie obserwowałam. Ja też nie lubię się w tego typu jakieś tam dywagacje czy komentarze włączać, bo, bo po co? Nie, nie jakby mówiąc brzydko i kolokwialnie, nie mój cyrk, nie moje małpy. Eee, to jest trochę, myślę, że wypadkowa wielu czynników. Na pewno głos widzów jest tutaj kluczowy. Trzeba pogodzić się z tym, że ci, którzy są w internecie, mają ogromną sympatię i często no my przegrywamy, ludzie telewizji czy ludzie tradycyjnych mediów. I trzeba zawsze każdą porażkę gdzieś tam z pokorą i honorem unieść. Natomiast czy nie zwyciężył taniec? Nie, ja myślę, że w tym wypadku też zwyciężył taniec, bo przecież ona była od samego początku świetną tancerką, rozwijała się z odcinka na odcinek, miała świetnego trenera, więc nie, byłabym daleka akurat do, od takich komentarzy. No, to jest program, który rządzi się takimi prawami, że wybiera widz. Widz wybrał, że to właśnie ona ma być tą najlepszą tancerką, czy może najlepszą uczestniczką tego programu.